Cześć, z tej strony Łukasz Zając. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się naprawami samochodów oraz odczytywaniem i analizą kodów błędów podczas diagnostyki. Jeśli chcesz wiedzieć, co naprawdę oznaczają te tajemnicze liczby na ekranie, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Kod usterki P2097 brzmi jak zbyt bogaty system przycinania paliwa po katalizatorze, Bank 1. Często w oprogramowaniu skanera OBD2 nazwa może mieć angielska pisownię Post Catalyst Fuel Trim System Too Rich, Bank 1. Opis techniczny i dekodowanie błędu P2097. Gdy pojawia się kod P2097, w systemie wykrywany jest stan bogatej mieszanki. Innymi słowy, jest za dużo paliwa i za mało powietrza, co PCM wykrył na podstawie sygnałów z czujnika tlenu. Problem ten jest wykrywany po korekcji paliwa przez sondę lambda O2 znajdująca się za katalizatorem Bank 1. Czujniki tlenu O2 sygnalizują komputerowi sterującemu praca silnika ilość tlenu obecna w spalinach. Jest to wykorzystywane do określania i kontrolowania dawki paliwa. Im wyższa zawartość tlenu, tym uboższa mieszanka paliwowa i odwrotnie, tym bogatsza mieszanka z mniejsza ilością O2. Na końcu czujnika znajduje się cyrkon, który reaguje na tlen, generując własne napięcie. Aby działać prawidłowo, czujnik tlenu O2 musi mieć temperaturę około 120 stopni Celsjusza i generować do 0,8 V, w zależności od bilansu paliwowo-powietrznego. Przy idealnej mieszance sygnał czujnika powinien wynosić około 45 setnych V. Stosunek paliwa do powietrza wynosi 1, 14, 7. Czujniki tlenu nie tylko wskazują niespalony tlen w spalinach, ale także stan katalizatora. Przedni czujnik sygnalizuje mieszankę wchodząca do konwertera, a tylny czujnik sygnalizuje mieszankę opuszczającą konwerter. Gdy czujniki O2 i konwerter działają normalnie, odczyt czujnika przedniego będzie wyższy niż czujnika tylnego, wskazując na uszkodzony konwerter. Jeśli odczyty przedniego i tylnego czujnika SA takie same. W takim przypadku sonda lambda uległa awarii, konwerter jest zatkany lub inny element powoduje nieprawidłowy sygnał. Jeśli dane wejściowe z obwodu czujnika O2 za katalizatorem odzwierciedlają zbyt mała liczbę cząsteczek tlenu w spalinach. Gdy moduł PCM przejdzie w tryb pętli zamkniętej, zapisany zostanie kod P2097. Ponadto może zapalić się lampka kontrolna usterki. Objawy usterki. Głównym objawem usterki P2097 dla kierowcy jest zapalona lampka MIL, Malfunction Indicator Light. Jest ona również określana jako lampka kontrolna silnika lub po prostu lampka kontrolna silnika.
Może również objawiać się jako zapali się lampka kontrolna check engine na panelu sterowania, kod zostanie zapisany jako usterka. Mogą również pojawić się inne powiązane kody usterek. Zwiększona emisja spalin. Słabe przyspieszenie. Zwiększone zużycie paliwa. Zmniejszona wydajność silnika. Wahania obrotów i próby zgaśnięcia na biegu jałowym. Czasami mogą nie występować żadne objawy, mimo że kod usterki jest zapisany. Usterka ta jest uznawana za umiarkowana, jeśli nie występują żadne objawy. Jeśli jednak objawy występują, należy jak najszybciej usunąć przyczynę błędu P2097. Zignorowanie go może spowodować poważne uszkodzenie katalizatora. Przyczyny błędu. Kod P2097 może oznaczać, że wystąpił jeden lub więcej z poniższych problemów: uszkodzona lub wadliwa sonda lambda, O2. Uszkodzone lub nieprawidłowo podłaczone okablowanie sondy lambda, H2S. Uszkodzony lub nieszczelny kolektor wydechowy, katalizator, tłumik, rura wydechowa. Opóźniony zapłon. Czujniki tlenu przed i za katalizatorem zgłaszają zbyt podobne odczyty. Czasami przyczyna jest wadliwy moduł PCM. Jak wyeliminować lub usunąć kod błędu P2097? Kilka sugerowanych kroków do rozwiązywania problemów i korygowania kodu usterki P2097. Odczytaj wszystkie kody usterek zapisane w pamięci PCM samochodu za pomocą skanera OBD2. Sprawdź działanie czujnika tlenu O2 znajdującego się za katalizatorem na wylocie spalin. Odczyt napięcia tego czujnika powinien być stabilny. Zdiagnozuj wszelkie inne kody usterek, które mogły spowodować kod P2097. Skoryguj usterkę rozrządu zapłonu cylindrów silnika i układu paliwowego. Sprawdź sondę lambda za katalizatorem, na wylocie spalin, pod kątem zużycia i uszkodzeń. Jazda próbna pojazdem w celu sprawdzenia sondy lambda. W razie potrzeby wymienić lub przeprogramować wadliwy moduł PCM. Diagnozowanie i rozwiązywanie problemów. Jeśli nie występują dodatkowe błędy, należy skasować kod błędu P2097 i przeprowadzić krótka jazdę próbna. Aby umożliwić PCM przejście w tryb obiegu zamkniętego, należy ponownie przeskanować system i sprawdzić, czy kod powrócił. Sprawdź katalizator i nieszczelności, sprawdź szczelność układu wydechowego, w razie potrzeby napraw. Sprawdź wszystkie połaczenia elektryczne podłaczone do sondy lambda. Czasami złacze elektryczne może się poluzować z powodu ciepła i wibracji, a wskaźnik kodu usterki silnika zaświęci się. Jeśli kod zostanie znaleziony, sprawdź czujniki tlenu, aby upewnić się, że działają prawidłowo. Porównaj wyświetlane sygnały wyjściowe z wartościami podanymi w instrukcji. Przetestuj czujnik temperatury, sprawdź wiązkę przewodów, sprawdź wiązkę przewodów prowadzącą do czujnika O2. Ważne jest, aby upewnić się, że nie ma spalonych, postrzepionych lub bardzo luźnych miejsc.
Może to uderzyć w ruchome części, gdy samochód jest w ruchu. Sprawdź działanie czujnika tlenu O2, całkowicie rozgrzewając silnik. Należy pamiętać, że czujnik zadziała dopiero po osiągnięciu temperatury roboczej. Podłącz wyjście czujnika do multimetru i uruchom silnik przy około 2000 do 2500 OBR min. Na wyjściu powinno występować napięcie wahające się między 0,1 V a 0,9 V. Jeśli wyjście czujnika nie zmienia się lub czas reakcji jest zbyt długi, oznacza to, że czujnik jest uszkodzony i należy go wymienić. Wymiana czujnika najprawdopodobniej naprawi błąd. Czasami jednak do usunięcia problemu konieczna jest wymiana katalizatora. Jeśli kod P2097 jest połączony z innymi kodami, spróbuj najpierw naprawić inne kody. W jakich pojazdach problem ten występuje najczęściej? Problem z kodem P2097 może wystąpić w różnych samochodach, ale zawsze istnieją statystyki, w których błąd ten występuje najczęściej. Oto lista niektórych z nich: Cadillac, ATS, Chevrolet, Cruze, Malibu, Traverse, Chrysler, 300 centów, 300M, Town and Country, Citroen, C4. Dodge, Caravan, Ford, F-150, Mondeo, GMC, Acadia, Honda, Civic, Hyundai, Elantra, Jeep, Grand Cherokee, Kia Mazda, 3, 6, Mercedes. Benz Mini, Cooper, Nissan, Altima, Sentra, Opel Peugeot Saturn, View, Skoda, Fabia, Octavia, Subaru, Outback, Toyota Volkswagen, Polo. Volvo przy kodzie usterki P2097 czasami można znaleźć inne usterki. Najczęstsze z nich to P0031, P0442, P2099, P2177.